Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń 65 529 55 29. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.
I dzień dobry.
Dzień dobry.
Słoneczne, dzień dobry, Jarek Adamek.
Witam bardzo serdecznie, witam w programie Temat dla reportera. Nasz numer telefonu 65 529 5529. Jak samopoczucie, Grzegorzu?
Bardzo. A u ciebie?
Doskonale. Ja tam nie z tych, co narzekają.
No to właściwie... No tam ponarzekać czasem można, ale...
65 529 5529. Przypominamy, w sprawy wszelakie, różne.
Jak macie ochotę ponarzekać, też ponarzekajcie.
Wczoraj to się działo, trochę tam było tematów.
Tak? Aż żałuję, że mnie nie było.
Aż się taka, że tak powiem, był taki telefon komentujący rzeczywistość społeczno-polityczną, ale niestety pod koniec audycji, więc dyskusja się nie zdążyła rozwinąć.
A, szkoda.
Ale później na przykład dowiedzieliśmy się, proszę Państwa, że jest dobra wiadomość, że te państwa postulaty, żeby tam w tym parku, placu zabaw na Kordeckiego na Gronowie jakoś zabezpieczyć to przejście dla pieszych, bo dzieciaki przebiegają z jednej strony na drugą i nie zawsze uważają, czy tam coś jedzie.
Mhm.
No i rzeczywiście wczoraj dostaliśmy informację z Urzędu Miasta, że tam taką szykanę z takich barier zbudowano i już teraz no, nie będzie można przebiec po prostu na wprost, że wymusza zwolnienie od...
Jeszcze można byłoby bariery postawić z każdej strony ulicy, tak jak autobus przyjeżdża czy coś innego. Żartuję oczywiście.
A, taki żart. 65 529 5529. I co tam dzisiaj u Państwa słychać i co się Państwu nasuwa?
Piątek chyba.
Jest piątek, chyba wszyscy właśnie pobudzeni tym słońcem i myślą o innych rzeczach.
Chyba piątek. Słoneczny, piękny. Stoją w kolejce po karkówkę na przykład. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Ja odnośnie protestów budżetówki, pielęgniarek, nauczycieli i tym podobne.
Mhm.
Niech oni troszkę się zastanowią też, czy inne grupy nie istnieją w ogóle w Polsce? Tylko oni są, innym trzeba zabrać, a im dać i też inni na pewno dużo więcej pracują, muszą z siebie więcej dać. Czy to jest tak idealnie?
Mhm.
No idealnie nie jest naprawdę w tych grupach różnego rodzaju, tak jak się niby pięknie mówi, nauczyciele, lekarze, pielęgniarki i tak dalej. To pewnie, że wiadomo, że są lepsi i gorsi, to jest normalne.
Być może wychodzą z założenia, że inne grupy też mogą protestować, wie pan.
No, inne grupy nie protestują, bo jakoś pokornie starają się może pracować i jakoś w miarę po prostu żyć, a nie jak inni, żeby bo im trzeba dać, a komuś trzeba zabrać.
Mhm.
Okej, dziękuję panu bardzo. Może to otworzy nam pole do dyskusji. Ja przypominam, 15 po 11, tak?
Tak, bo ja troszeczkę przeszedłem też i widziałem niejedno. Można by dużo dyskutować na ten temat.
Można. A Polacy uwielbiają dyskutować, więc ja...
Naprawdę można by dużo powiedzieć, bo widziałem naprawdę dużo, bardzo dużo widziałem. A nie chcę niektórych urazić, bo nie są, faktycznie niektórzy są uczciwi, którzy uczciwie pracują, a są tacy, którzy naprawdę wykorzystują czas, można powiedzieć.
Okej, dziękuję panu pięknie, pozdrawiam serdecznie.
Dziękuję, dziękuję. Wzajemnie dziękuję.
To tak przy okazji zaproszenie do posłuchania dzisiejszej audycji O tym się mówi. Tam podyskutujemy sobie z przewodniczącym, prezesem ZNP na temat protestu pedagogów czy nauczycieli.
Za 2 godzinki mniej więcej.
Tak jest, 15 po 11.
I mamy kolejny telefon.
Witamy serdecznie.
Dzień dobry.
Witam, dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja jestem mieszkańcem ulicy Świętego Franciszka na Zatorzu i z takim pytaniem, czy mogliby się panowie dowiedzieć, czy jest taka możliwość zainstalowania luster na tej ulicy, bo jest problem z wyjazdem z ulicy Piastowskiej i z ulicy Wyspiańskiego na tą ulicę.
Z Piastowskiej.
Samochody stoją tam w zatoczkach i teraz jeśli się chce wyjechać, to naprawdę na strzał, także albo się uda, albo się nie uda, bo nie widać kompletnie, czy coś z lewej strony nadjeżdża.
Na Franciszka Zatorzu jest ograniczenie prędkości. Tam nawet chyba stoi ten taki mrugający radar, który pokazuje prędkość, nie?
Tak jest, ale to wie pan, to tam i tak nic nie daje.
Nie daje nic?
Nie, bo tam ludzie i tak tam drą po...
Ja zwalniam.
No, pan akurat, ale tam ludzie drą po 100 km na godzinę, także to nic nie daje.
To pogratulować. Dobrze, czyli przy wyjeździe z ulicy Piastowskiej i przy wyjeździe z ulicy Wyspiańskiego.
Tak.
Dobrze.
Dziękuję.
Przedstawimy postulat, zobaczymy, jak nam odpowiedzą.
Dziękujemy bardzo.
Zapewne Komisja do Spraw Bezpieczeństwa będzie się musiała w tym temacie wypowiedzieć. Ale okej. Dziękujemy. 65 529 5529 i mamy kolejny telefon.
I już witamy kolejną osobę. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
A propos placu zabaw, tutaj w Parku Johnsona jest taki ładny plac zabaw, tylko że przez niego jest ścieżka. I ładnie zrobili ścieżkę rowerową, która objeżdża ten plac zabaw, ale niestety rowerzyści tego nie respektują. I może by takie właśnie ograniczenia dla rowerzystów postawić przy tym placu, jakąś bramkę czy coś, żeby po prostu te dzieci były bezpieczne.
Ograniczenia dla rowerzystów. Mhm. No dobrze.
Orientuje się pan, o czym mówię.
Orientuję się, o czym mówię. No, ja mówię, no, to, wie pan, jak ktoś do mnie dzwoni i mówi, rowerzyści nie respektują przepisów, no to mówię, to co jeszcze tam człowieka z pałą trzeba postawić, który będzie lał tych rowerzystów.
No nie, no po prostu może by taką jakąś bramkę, czy tam, żeby ten plac zabaw był wygrodzony cały, no to wie pan, no, można wchodzić, ale żeby jeździć z dużą prędkością, a dzieci przebiegają z jednej części na drugą, prawda?
Mhm. No dobrze.
Okej, przedstawimy, zobaczymy, może się jakiś mądry pomysł urodzi, jak to pogodzić jedno z drugim, no bo z drugiej strony to jest takie
No, nie pan, bo ścieżka rowerowa jest zrobiona objazdowa, taka ładnie wyasfaltowana i można nią jechać, ale po prostu ostatnio widziałem, że rowerzyści pędzą przez tą, bo to jest krócej, prawda, bo skróty.
No właśnie. Znaczy oni sobie nie jadą ścieżką, tylko jadą przez plac zabaw?
Tak, skracają sobie drogę przez tą, bo tam no
No to może rzeczywiście trzeba człowieka z pałą tam postawić. Z jakąś lagą, który będzie lał tych rowerzystów, no bo mówię, no to czasami, wie pan, ręce opadają, jak się wprowadza rozwiązania, a ktoś ich po prostu nie respektuje. No i co?
no to jest właśnie szkoda.
Wymuszać to rzeczywiście ostrą lagą. Dziękujemy bardzo, pozdrawiamy. Trochę tak mnie, tak jest, smucą mnie takie wypowiedzi, że no właśnie, jedzie taki na rowerze i świat do niego należy.
Taka podwójna bramka powinna być, taka, wiesz, żeby rower się nie zmieścił na człowieka.
I żeby jeszcze prądem kopało przy okazji.
Bo może kopać.
Dzień dobry, witamy serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Radio Elka.
Tak, słuchamy.
Ja chciałbym, znaczy to sprawa dla reportera, tak?
Tak jest.
No ja chciałem zgłosić problem, który obserwuję tutaj ze szpitala, jak nawet pracuję na okulistyce, dotyczący składowiska naprzeciwko szpitala, naprzeciwko głównego wejścia i głównego wjazdu na parking szpitalny jest teren, który miał być pod budowę domków jednorodzinnych. W tamtym roku służył do przywiózł ten, który ma ten teren, do utworzenia dużej wydmy, ja mówię tak jak w Łebie. Tyle piasku nawiózł tymi dużymi, ciężkimi traktorami. Ta wydma zniknęła. Natomiast teraz aktualnie wożą duże samochody czy traktory, różne elementy w pakunkach betonowe, czy to cegłówki, czy to inne elementy i składują i później biorą. Ulica Kiepury, dojazdowa główna do szpitala, no jest cała zniszczona. Non-stop jest reanimowana, ale przez taką składowisko to ona się ulegnie dalszej destrukcji. Oprócz tego, no tam ten wjazd, no to nie jest tak jak robią to inni budowniczowie, że biorą i sprzątają. Tam jest teren już taki błotnisty. I nie wiem, czy to można jakoś uregulować.
No też nie wiem, czy to można uregulować. To jest teren prywatny, no chyba że dochodzi tam do jakiegoś łamania prawa.
No, na pewno jest.
Pytanie.
Na pewno, znaczy, część dochodzi do, jak gdy wożą to ponadnormatywne, znaczy jak wożono ten piasek, no nie? I to tworzy się nowe składowisko, ten, który zdaje się to pan Nowak miał wybudować domki, to stworzył sobie w centrum miasta nowe pamko, czy jakieś no, składowisko materiałów budowlanych, które albo piasek, albo inne elementy rozwozi chyba później po mieście.
Ciekawe. Dobra, interesujący temat. No, ja myślę, że lepszym interesem jest zbudowanie domków i sprzedanie ich za dobrą cenę. No tak na logikę mi się wydawało, niż składowanie materiałów budowlanych.
No właśnie, no.
No może dojdzie tam do budowy, tylko nie wiem, jakieś...
No ale żeby to posprzątał, żeby to te traktory, bo przecież to takie olbrzymie kolosy woziły w tamtym roku piasek, a tutaj się też pojawiają niekiedy ciągniki takie siodłowe, nasze, które wożą nasze tutaj na składowisko.
Dobrze, pod względem ponadnormatywnych obciążeń jezdni, to myślę, że tutaj Policja i Inspekcja Transportu Drogowego powinny się zainteresować tymi przejazdami. Natomiast czy tam jest jakiś obowiązek zbudowania jak najszybciej, to trzeba by się dowiedzieć, nie wiem, czy Urząd Miasta coś na ten temat wie. Okej, dobra, dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie.
Kolejny telefon.
I kolejny telefon, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Ja zwracam się do Radia Elki.
Tak.
Tak, mogę mówić?
Może pan mówić.
Mogę mówić. To chciałem powiedzieć, że solidaryzuję się z tym panem, który przed chwilą tam mówił o tych rowerzystach, którzy tak jeżdżą.
Aha.
Ja mam takie pytanie. Co można zrobić na rynku, na chodnikach? Przecież trzeba tak bardzo uważać, żeby nie zostać przejechany. Bezczelnie trąby tego dzwonią, po prostu jeżdżą. Jak się człowiek by zachwiał, starszy czy dziecko wypuścił, no to koniec. Na rynku, na chodniku, na deptaku, przecież tam są zawody. I chciałem się tylko zapytać, gdzie jest ta nasza kochana Straż Miejska, która powinna tego bronić nas przed takimi rzeczami. Tam jeżdżą wszystkim po chodnikach. Nawet widziałem kiedyś samochód jechał po chodniku na rynku przez cały rynek.
Mhm.
No więc to jest po prostu aż dziwne, że tam nie ma nikogo. I nikt się tym nie zajmuje.
Tak.
Przecież są chyba jakieś przepisy, które trzeba egzekwować.
Są przepisy, no właśnie. I to jest cały urok, że są przepisy, a ich ludzie nie egzekwują. Teraz pytanie, czy Straż Miejska...
No ale mamy służby, proszę pana, mamy służby jakieś.
Nie, no...
Pan mówi, że pan Adamek mówi, że pałą kogoś postawić, no ale my mamy służby na to, no gdzie oni są pochowani, przejadą samochodem przez miasto i koniec.
Ja...
No tak to wygląda niestety.
Straż Miejska, dobrze, no chodzi o... Dobrze. Ulica Słowiańska, I rynek.
No właśnie, tam nikt tego nie kontroluje, przecież tam są normalnie ludzie zawody robią.
Okej, Straż Miejska.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Dziękuję, pozdrawiam. Straż Miejska. Swoją drogą przypomina mi się historia sprzed kilku lat, kiedy to strażnik miejski próbował zatrzymać nieprawidłowo jadącego rowerzystę i skończyło się to skazującym wyrokiem sądowym dla pana strażnika. Tak było. Także ja mówię, być może, nie wiem, czy to ma wpływ na ich działania, natomiast taką historię sprzed kilku lat pamiętam.
Telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Ja postaram się podjąć wyzwanie i postaram się powiązać tematy rowerowe, przepisów i polityczne.
Mhm.
Narzekamy na te różnego rodzaju nasze przewinienia, czy my się postawimy w roli rowerzysty, kierowcy, czy tak dalej. Zawsze mamy do czynienia z łamaniem w większym lub większym stopniu przepisów. I to nie chodzi o nas, bo my zawsze będziemy łamali przepisy. Będą znaki, choćby nawet co pół metra, to nie zmienia faktu, że te przepisy nie są egzekwowane. Proszę podejść do dowolnego policjanta na drodze i spytać się, co zrobi, kiedy zobaczy kolarza, który będzie jechał na drodze, kiedy ma obok wydzielony pas ruchu dla rowerzystów. Proszę spytać się, co zrobi policjant, kiedy zobaczy jakieś dzieciaki, które jeżdżą po rynku w miejscach, gdzie jest ciąg pieszy, dla pieszych przeznaczony. No po prostu nie są egzekwowane, ale jak właśnie i obiecałem, że powiążę to ze światem polityki.
Mhm.
No to tylko dodam jedną kwestię i to wyjaśnię wszystko. No przecież ryba psuje się od głowy. No jeżeli mamy Najwyższą Izbę Kontroli, która robi kontrolę państwową i oni są nietykalni, wszyscy wiedzą, że łamią przepisy, wszyscy wiedzą, że są malwersacje pieniężne, że są sprawy kierowane do prokuratury, notabene do tej samej prokuratury, gdzie rządzi polityk z tego samego, no z partii rządzącej i tam widzimy, że nie dochodzi do sprawiedliwości. No to właściwie jak mamy my postępować zwykli obywatele? Dziwnym trafem jest tak, że wyjeżdżamy do innych krajów, gdzie obowiązują te same przepisy, które u nas obowiązują i jakoś tam potrafimy nagle tych przepisów przestrzegać. Tam po prostu jest egzekwowalność prawa w 100%. Jeżeli gdziekolwiek mnie ktokolwiek przyłapie na tym, że wjechałem pod zakaz i zrobi mi ktoś zdjęcie, no to mam na 100% pewność, że przyjdzie do mnie mandat. W Norwegii nie ma żadnych miejsc, który by to stał i pilnował. Po prostu mam wjechać na most i przejazd tym mostem kosztuje ileś pieniędzy. Jak tego nie zrobię, zrobią mi zdjęcie urządzenia i na bank zostanie mi nałożona kara. I to nie jakaś tam byle jaka, tylko wysoka.
Mhm.
A no i to ktoś komuś życzę powodzenia, żeby tej kary nie zapłacił.
Okej, dziękujemy bardzo. Interesująca obserwacja, czyli skuteczność egzekucji. Tutaj pan słuchacz wskazuje, że rzeczywiście no chodzą, no ja widzę właśnie strażników miejskich, widzę policjantów, którzy chodzą po rynku, chodzą po Słowiańskiej.
Widzą samochody, które na przykład wjeżdżają sobie na rynek poza tymi godzinami załadunku, wyładunku. Pytanie, ile jest w tym momencie interwencji. Widywałem interwencję, to prawda. Wtedy się działy rzeczy niesamowite na rynku. Okej, mamy kolejny telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja może tak króciutko.
Bardzo dobrze.
Do tego pana, który po raz tam pierwszy się wypowiadał na temat nauczycieli.
Mhm.
Ponieważ za dużo nie mam czasu, bo będzie przerwa, więc chciałabym powiedzieć tylko jedno, żeby popracował sobie tylko godzinę z dziećmi w szkole.
Tak jest.
Nic więcej. Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Dziękuję. Ja bym i 10 minut nie zdzierżył, ale dziękujemy pani za tą opinię. A teraz krótka przerwa.
Zostało nam 10 minut i już mamy telefon od razu. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Ja tu już na temat tej pani teraz, co ostatnio powiedziała, że iść pracować z dziećmi, że ile wytrzyma godzin.
Mhm.
Jeżeli się brała za naukę w szkole, bo to musi być zawód, który chce z powołania, a nie z przymusu, że jej dzieci przeszkadzają, że to, bo to trzeba mieć do dziecka serce, a nie z przymusu to pójdzie tam, bo ona zarobi, bo ona miała takie tam ambicje, że ona będzie nauczycielem. Tak się nie mówi i ci, co strajkują, to są właśnie na temat tacy nauczyciele, bo im za mało pieniędzy, a który jest z powołania inaczej mówi. A następnie lekarze to samo. Ten lekarz, który jest z powołania, to można z nim wszystko pogadać, porozmawiać. Lekarz jest do rany przyłożyć, a ten, co za pieniędzmi, on jedzie strajkować, bo mu się nie podoba. Bo to za mało, bo za mało. Wyuczył się za nasze pieniądze, za nasze podatki, za darmo, a teraz wielce się ten, a jak się do końca wyuczy, to tyłek zwinie i jedzie za granicę, bo tam studia kosztują, tam za pieniądze za podatników się nie wyuczy, tylko trzeba zapłacić. A my tyle pieniędzy płacili, a on teraz powinien to oddać dla państwa, bo to państwo płaciło. Przykładowo tak samo jak ci, co na granicy są, że ci buntują się, że ci uchodźcy siedzą, że biedują, że tam tak, wiadomo, szkoda dzieci, bo to tylko dzieci cierpią. Ale rodzice tamtych uchodźców są winni, pod tym względem dali się zrobić w konia tym, co tam wziął te pieniądze, to ich naprzywoził na granicę, a teraz wysłał dzieci, matki w ciąży na litość, żeby nasze państwo miało znowu płacić, żeby my z naszych podatków oddawali pieniądze.
Okej.
Taka jest sprawa, bo to naprawdę, bo to już jest Skandaliczne. To już jest skandaliczne, co oni wyrabiają.
Dziękuję bardzo. Pani podzieliła się opiniami na kilka zresztą aktualnych tematów. Bardzo serdecznie dziękuję. Oczywiście w tej audycji można się także opiniami na tematy ogólne dzielić.
A ty byś strajkował w sprawie zarobków?
Ja bardzo chętnie posłucham. Ja nie byłem nauczycielem z powołania.
Ale tutaj, w pracy.
Tu!
No.
<laughs>
Czy do łopaty byś chciał pójść?
Ale mi się tu bardzo podoba.
Czyli nie strajkujesz?
Bardzo mi się podoba.
No dobrze.
Bardzo.
To mamy kolejny telefon.
Bo ja jestem radiowiec z powołania. I ludzie z powołania to za darmo powinni pracować.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, jeszcze raz ja dzwonię.
Witam.
Ta pani, co przed chwilą dzwoniła, stwierdziła, że z powołania.
Okej.
Ja 30 lat pracowałam jako nauczycielka.
Z powołania.
Tak, z powołania i mam 1500 tylko emerytury.
Mhm.
Także proszę sobie zobaczyć, ile inni emeryci mają w tej chwili. Ci, co pracowali na przykład w zakładach pracy i tak dalej. Nie? I to odpowiedzialność jest okrutna, ponieważ odpowiada człowiek za dzieci, nie? Za to, co się dzieje w szkole i tak dalej.
Mhm.
I jak przychodzi do jakiejś afery czy cokolwiek, to wtedy jest dopiero o, bo to się dzieje, nie?
Okej.
Także po prostu ta mentalność ludzi, no niestety została jeszcze z tych czasów, że budżetówka nie powinna w ogóle nie powinna ruszać się na ten temat, żeby wyjść i tak jak dawniej było, że budżetówka...
Bo wy z powołania.
Tak, bo my z powołania, lekarze z powołania, policjanci z powołania, wszyscy z powołania.
Tak. Ale ja nie mam nic przeciwko temu, żeby tak było, bo powołanie to jest piękna rzecz i ja zawsze bardzo podziwiam ludzi z powołaniem, tylko jak przychodzi rachunek z gazowni albo z elektrowni, to właściwie powinno się powiedzieć, ale wy ten prąd i gaz też z powołania mi dostarczacie, a ja tu z powołania to...
No oczywiście, tak. Tak.
A oni mówią, a z powołania to nie, to unieważniamy ten rachunek.
No więc właśnie, więc ten, co z powołania, to ma kit z okna jej, za przeproszeniem.
Z powołania, tak, to jak to się nam nazywało, doktor Judym i Siłaczka i to Żeromski opisywał.
Tak. Tak.
Pani jako nauczycielka wie najlepiej, o czym mówię.
Tak. Także, że po prostu niech sobie mentalność ludzie pozmieniają, bo na pewno nie wytrzymałaby nawet, chociaż nawet z powołania. Ja dawniej już pracowałam, już dawno temu, także, że po prostu wiem, że były całkowicie...
A to wtedy dzieci były grzeczniejsze w ogóle.
No więc właśnie chcę powiedzieć, że dzieci były całkowicie inne.
To... A rodzice jacy byli grzeczni, w ogóle się tam nie
Ach, no właśnie.
A wie pani, dlaczego Jarek tak mówi?
kłócili.
Bo to on był wtedy tym dzieckiem.
Tak, no gdzie by się tam... Wyobrażasz sobie sytuację, że rodzic przychodzi i nauczyciela wyzywa, to
Ja
Jeszcze w domu dostałem.
w życiu.
dostałem w pysk w szkole, to jeszcze w domu poprawka była.
No, bo pani tak powiedziała, to nie było...
Tak jest, poprawka była. Tak.
Ojciec wracał z wizytówki, z wywiadówki i mówił, coś ty nawywijał. A jakbym spróbował powiedzieć Ja jestem grzeczny, a nauczyciel coś wymyślił, ale by było.
A teraz narzekają, że dzieci są takie, jakie są. No to niech sobie zobaczą swoje serca, jak z dziećmi się tak.
No, dzieci są dobre, tam czasami rodzice są zbyt opiekuńczy.
Jak z dziećmi tak. Tak. No więc właśnie, do widzenia.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam panią bardzo gorąco i tak z tego powołania to tak właśnie nam wychodzi, że wszystko jest z powołania, tylko cholerne rachunki trzeba płacić.
Ale mamy dyskusję dzisiaj.
Dzień dobry.
Witamy gorąco.
Witam.
Dzień dobry panu.
Pozdrawiam panią nauczycielkę i zachęcam do tego, skoro jest tak przepracowana życiem z dziećmi i tak jest pokrzywdzona przez los, <clears throat> że nikt inny nie potrafi stanąć i wykonywać jej obowiązków, niech postawi się w roli osoby, która pracuje na budowie i zobaczymy, jak długo wytrzyma. Spartak na wysokości, zobaczymy, czy też się sprawdzi. Niech stanie za piecem, którym wypieka się chleb i ma się odpowiedzialność ludzi, czy dostaną zdrową żywność, czy nie. Niech stanie w dowolnym innym zawodzie, na przykład spawacza i zobaczymy, czy gdzieś tam w jakichś rurach, gdzie hałasują, szlifują i są różne choroby zawodowe, jako rzeźnik, który pracuje w niskich temperaturach, mnożyć, mnożyć, mnożyć. Wykorzystują tylko i wyłącznie fakt, że mają związki zawodowe, że mogą wyjść na ulicę i chwycić krótko za pysk społeczeństwo, wysyłając dzieci do szkoły, gdzie rodzice będą mieli problem, bo nie ma się kto nimi zajmować. Bo nauczyciele na ulicach, a dzieci same sobie postawione. Taka jest prawda. Tak samo, tak jak dopowiem, mamy taką samą kwestię z wszystkimi grupami, które mają właśnie to przebicie, gdzie jest policja, gdzie jest służba zdrowia.
Dziękuję. Tak, jeszcze? Mhm.
Mogą wejść po prostu nas szantażować. Mamy raz na kilka lat możliwość dania krzyżyka.
O!
Jak ktoś obieca, że zrobi z tym porządek, proszę bardzo. Jak obieca nauczycielom, niech potem też egzekwują od tych nauczycieli.
Ma pański krzyżyk w każdym razie ktoś taki.
Tak jest, pozdrawiam.
Tylko żeby jeszcze ktoś taki się oczywiście pojawił. I tych krzyżyków musi zebrać odpowiednio dużo, żeby móc rządzić. Ale bardzo dziękuję państwu za tę opinię. Tu nam się piękna dyskusja wywiązuje, a tylko 3 minuty nam zostały do końca audycji.
Może jeszcze ktoś dopowie.
Może pójdziemy w kierunku takiego liberalizmu, że się płaci po prostu nauczycielowi tak jak się płaci temu spawaczowi czy temu piekarzowi. No po prostu.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
No dzień dobry, ja też w sprawie nauczycieli.
Dzień dobry.
Ja mam taką opinię, że nauczyciele z powołania może byli kiedyś, bo teraz to tylko potrafią, jeżeli dziecko nie umie dawać jedynki.
Ja?
Zamiast po prostu powiedzieć, słuchaj, naucz się, następnym razem będzie lepiej, na lepszą ocenę i tak dalej.
A pan nie dostawał dwójek w szkole? To pan był idealny, bo ja dostawałem.
No byłem idealny.
Nie umiałem i nauczyciel walił, wtedy jedynek nie było, tylko dwóje.
No dwójki były, nie? No ale ja mówię, taki nauczyciel to powinien też, mówię, on powinien lekcję jakoś, nie wiem, jeżeli jest z powołania, to powinien po prostu prowadzić ją tak, że to dziecko aż jest wsłuchane.
No.
Że jest ciekawe tego, a nie po prostu otworzyć książkę, rypać z książki i jest po lekcji. I to tak ja też umiem. A większość nauczycieli tak robi.
Dziękuję panu bardzo, pozdrawiam serdecznie.
Proszę.
Ale kiedyś też byli tacy nauczyciele. I tacy, i tacy byli.
No zawsze byli tacy i tacy. No na litość boską, no wszyscy pamiętamy. Ja miałem profesorów, którzy opowiadali wykłady, to wszyscy z rozdziawionymi gębami słuchali, a byli tacy, którzy czytali książkę po prostu. I to jeszcze w dodatku nie swoją, bo jakby jeszcze swoją czytał, to pół biedy.
Mhm.
Dzień dobry.
Mamy telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam.
To ja tak już się przysłuchiwałem tym wszystkim wypowiedziom, a ja powiem tak. Każdy będzie walczył o swoje, bo każdy chce godnie żyć. Czy to jest lekarz, czy to jest nauczyciel, czy to jest spawacz. Ja się ze wszystkimi tutaj zgadzam. Absolutnie się ze wszystkimi zgadzam. Każdy chce godnie żyć w tym kraju. Nasza piękna, cudowna władza próbuje nam teraz wcisnąć jakiś polski ład, gdzie po cichutku podnoszą wszędzie rachuneczki nasze za prąd, za gaz i tak dalej, i tak dalej. Ja za każdym razem rano wstaję i jadę przez miasto i się zastanawiam, ile teraz, jaką cenę benzyny zobaczę, bo dojeżdżam 100 kilometrów tam i z powrotem do pracy. Więc ja się zastanawiam, jaką cenę tym razem zobaczę. Czy znowu zobaczę już trójkę z przodu, czy już szóstkę z przodu. I każdy chce godnie żyć, więc każdy ma prawo do wypowiedzenia swojej opinii, to jest teraz. Każdy ceni swoją pracę na takie pieniądze, jakie chce dostawać, bo po to się uczył i kształcił. I tutaj taki sarkazm do pani, która mówiła, że lekarze się uczyli za nasze. Za jakie nasze? Proszę pokazać jakiekolwiek dokumenty, faktury, że jakikolwiek lekarz się uczył za tej pani pieniążki.
No pewnie w sensie chodzi, że za pieniądz podatnika. O to pewnie pani chodziło.
Tak, ale ja nie słyszałem, żeby studia medyczne, studia jakiekolwiek prawnicze czy medyczne były opłacane z państwa. To ja bardzo chętnie się wrócę na studia i pójdę sobie na medycynę, zrobię sobie doktorat ze swojej działalności, w której pracuję i sobie zrobię doktorat i napiszę pismo do pana Jarka czy do pana premiera, żeby mi to opłacił te studia, bo skoro pani tak twierdzi, że one, bo ja nawet nie wiedziałem, że takie rzeczy są, to ja bardzo chętnie sobie pismo wyślę. Proszę mi opłacić studia, ja bardzo chętnie sobie pójdę w wieku 42 lat z powrotem na studia.
Bardzo panu dziękuję za tę opinię.
Dziękuję bardzo.
Pozdrawiam serdecznie. Jak będziecie pisać listy do pana Jarka, to nie do mnie, tylko do pana prezesa Jarosława na Nowogrodzką, żebyście mi tego nie przysyłali, bo ja to nie wiem z czego.
Ale ty załatwiasz takie sprawy, że wiesz.
Choroba.
No wiesz.
Doktorat jeszcze nie załatwiałem. Słuchajcie, musimy kończyć. Fantastycznie nam się dyskusja rozwinęła i ja bym z wami jeszcze przez godzinę, bo ja z wami kocham gadać, ale dzisiaj już nic z tego. W poniedziałek o 9:15 zapraszam. Możemy wrócić do tego tematu także.
Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń 65 529 55 29. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.